I ruszyły. Już ostra walka o prowadzenie od pierwszych metrów. Szamanka wysuwa się na prowadzenie. Za nią Perfect Position, na trzeciej pozycji Light of Basel, La Reverie i zamyka stawkę Mirella. Konie są już w połowie zakrętu. Szamanka, Perfect Position, Light of Basel, La Reverie i w odstępie galopuje Mirella. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Przy wewnętrznej Perfect Position środkiem toru Szamanka. Szamanka, Perfect Position. Szamanka czterysta metrów do celownika. Szamanka, Perfect Position. Szamanka, Szamanka dwieście metrów do celownika. Szamanka ma przewagę. sto metrów do celownika. Szamanka wygrywa z przewagą, na drugim miejscu La Reverie, na trzeciej pozycji Light of Basel, czwarty Perfect Position.